Ciche serce na każdy dzień. Czasem najtrudniej jest dostrzec działanie Boga tam, gdzie wszystko wydaje się zwyczajne i dobrze znane. Serce zamknięte w przyzwyczajeniu potrafi odrzucić łaskę, która stoi tuż obok. Ale słowo Boga, choć odrzucone, nigdy nie milknie. Wciąż szuka drogi, by dotknąć człowieka. Kiedy pozwolimy, by przebiło skorupę naszej codzienności, odkryjemy, że w tym, co proste, ukrywa się największa moc. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.